Nieraz bywa tak, że choćbyście nie wiem co robili, nieważne jakiego byście mieli plutonowego, nieważne jak bardzo będziecie się starać, i tak zawsze znajdzie się taki grajek, no prawie zawsze, który postanowi wam zabrać tego ostatniego fraga. Zanim jednak zaczniemy, serdecznie zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału oraz lajkowania i komentowania, ponieważ to naprawdę motywuje do dalszego tutaj działania na YouTubie. No i to tyle. Lecimy do odcineczka. Cześć siemanko, ja jestem TiTi i właśnie dlatego dzisiaj dla odmiany postanowiłem Wam pokazać bitewkę, w której koledze udało się wbić ten niesamowity medal bohaterów Rosjeni. Jest to kolega Its Just a Prank Bro, AU z klanu Hate na chińskiej WZ-ce ósmotierowej WZ-121 FT. Mapa Zaginiona Świątynia, dla tego czołgu losowanie jest no świetne. Możecie się przyjrzeć, no po prostu genialne. Czołgi tak naprawdę, które mogą nam zaszkodzić, to jedynie Su, no bo wiadomo Heki i Tiger drugi, a reszta no będzie miała z nami ogromne problemy. Chciałem tutaj też nadmienić, że bitewka jest nagrywana, jest grana na telefonie, więc no niestety mamy tutaj takie troszeczkę oczopląs kamery, ale ja będę postanowił się to likwidować w miarę możliwości. Pojechaliśmy na medownię. Przepraszam za to. Jest teraz Su. Dostaje, czy zdąży w nas strzelić? Na szczęście nie. Na koncie 1400 obrażeń i nasi no kompletnie nie radzą sobie. Teraz Lightweight. Tutaj jest jeszcze Type 6.2. No, bardzo kiepsko to wygląda. Mamy już jednego fraga. Teraz będziemy się bić z Lightweightem. Strzał, no kolega w tym radzieckim medzie chyba średnio ogarnia. My go tutaj bardzo ładnie farmimy. Strzał dobity, super. Dwa fragi, 2450 obrażeń. Oj, teraz na plecach pojawia się T342. Pokusiłbym się o heczka, ale no po co? Przecież to jest WZ-120, przecież to jest OP czołg. Jak miałby nie trafić? No bardzo ładny strzał w garnek. No i już sami teraz widzicie, że jest ogromna szansa na zdobycie tego medalu, chociaż no wiadomo, że co z tego, że jest szansa i tak zawsze może pójść coś nie tak. Na przykład albo zginiemy, o, co się właśnie stało z naszym Type'em 6.2, albo nam drużynowy ukradnie fraga, no różnie bywa, tak? Zabieram się teraz za Tygrysa, jak mówiłem, on jest dla nas ogromnym zagrożeniem, ponieważ bez problemu może nas przebijać.
No, kto tutaj pierwszy wyjdzie dobrze z tej wymiany zdań, odbija się od nas. My go mamy na dwa strzały i zostajemy sami na czterech. Mamy ogromną szansę na Rosjeni. No, kto pierwszy przeładuje, bo Tygrysowi bez problemu może polosować uszkodzenia. Kto pierwszy strzeli? Na szczęście to my. Tutaj był taki strzał prawie w gąskę, no ale tak jak mówiłem, jest to bitewka grana na telefonie. Oj, przepraszam. Teraz Su wyjechał no jak kompletny bot. Chyba nie spodziewa się, że tak szybko ładujemy. Dobijamy go sobie. Na Meles się odbija, teraz T34 wyjechał. On jest groźniejszy, musimy go szybko dobić, co się nam na szczęście udaje. Mamy 6 fragów. Teraz na Meles odbija się fartownie od nas, my również się odbijamy. Oj, kto to wygra? No, czy się odbije od nas? Nawet nie celuje z Golda. Kolejny rykoszet, no... O właśnie, o Golda bym się tutaj... No fartownie, że ten Nomeles nie załadował Golda, bo tak to byłoby już po nas, ale na szczęście udało nam się. Bitewka naprawdę dynamiczna. No i bardzo koledze gratuluję, gdyż jest to już jego 19. Rosjeni. No naprawdę wynik świetny. 4600 obrażeń i medal bohaterów Rosjeni. 7 fragów. Można powiedzieć, że sami wygraliśmy tą bitwę. Zrobiliśmy tyle, co nasza drużyna, albo i nawet więcej. Więc jeszcze raz gratulacje. No, jak mówiłem, bardzo szybka bitewka, bardzo dynamiczna. I to aż dziwne, bo przeważnie no Rosjeni bywa tak, że troszeczkę dłużej to trwa. Ale wróćmy jeszcze tutaj na chwilę do końcówki. No, co można powiedzieć? No, bardzo ładne dobieranie celów z tym T3, T43. Potem z tym Namelesem, no troszeczkę się bawiliśmy. Ja bym preferował od razu pociski goldowe. No przecież nie będę narzekał. Udało się? Udało się. No ale cóż, ja się będę z wami żegnał. Dziękuję wam za oglądanie. Zachęcam jeszcze was do subskrybowania, ponieważ ostatnio wbiliście ponad 15 subów w 2 dni. To jest naprawdę super wynik. Więc no jak dobijemy do tych 500, tak jak mówiłem, albo 400, zobaczymy jak wam się uda, no to rozpoczną się już takie konkursy na poważnie. Zapraszam was też na mojego Discorda, na Discorda Pazdanowego. Standardowo, tak jak mówiłem, linki są w opisie. To by było tyle. Trzymajcie się i cześć!